Ekonomia, kapitał, gospodarka.
Proszę Państwa, czy jesteśmy bogaci, czy biedniejsi? Oto jest pytanie.
Proszę pana, chciałem właśnie na podsumowanie roku dobrze by było tak powiedzieć wprost, że jesteśmy jednak bogatsi, nie, bo to jest dużo zamieszania, czasami te pytania mogą wprowadzać.
Ryszard Petru.
Ja z zaskoczeniem stwierdzam, że ludzie słysząc, że spada dynamika konsumpcji, myślą, że konsumpcja spada i to nie tylko przeciętni obywatele, a również posłowie <clears throat> w naszym parlamencie.
Posłowie nawet tak rozumieją.
Znaczy, nie nawet, tylko zwykle.
To
Niestety.
Zaskoczeń, panie Ryszard, co pan mówi?
Naprawdę?
Ale nie, no przerażające jest to, jak to, o czym się słyszy, jak można różnie to interpretować. Powiedzmy, boję się, że nie łapią do końca i spadek dynamiki utożsamiają ze spadkiem w ogóle.
A to myśli pan, że tak niedouczeni są? Tak bardzo? A, nie łapią.
Co jest ważne, jednak dużym prawdopodobieństwem można powiedzieć, że my wydamy w tym roku trochę więcej na święta niż w zeszłym. Nie aż tyle więcej niż w 11 w stosunku do 10, ale w sumie jednak gospodarka polska w 2012 roku była bogatsza od tej z 2011 i to jest najważniejsze. Oczywiście ten przyrost bogactwa jest dużo wolniejszy. Nierównomiernie się rozkłada, o czym między innymi pisze dzisiaj Gazeta Wyborcza na pierwszej stronie, ale co by nie powiedzieć, w 2012 przyrosło nam, że tak powiem, zasób pieniędzy, może mniej niż się spodziewaliśmy, ale ten przyrost miał miejsce. Faktem jest, że kończymy rok trochę bardziej takich smutnych nastrojach niż go zaczynaliśmy, ale mam nadzieję, że przyszły będzie odwrotny.
Ale proszę mówić za siebie, proszę pana. Proszę spojrzeć na profesora
Ja mówię o...
No, roześmiane
Kalickiego, na
To znaczy ja...
twarze.
Andrzeja Arendarskiego.
Ale ja mówię o przeciętnym Polaku, panie redaktorze.
A to ja...
No przecież pan profesor jest
Nie, no.
Ale panie redaktorze, jestem zadziwiony, bo to się ruga polityków, że czegoś nie rozumieją, a tutaj nasz kolega mówi, że przyrost zasób pieniędzy.
przeciętnym Polakiem.
Myślę, że chodziło mu bardziej o przyrost bogactwa, tak?
No tak, ale chciałem po prostu po polsku powiedzieć, no.
Bo zasób pieniędzy
A bogactwo to
To jest to
Bogactwo
nie po
samo, no.
przyrosło, a kasy nie ma.
Bogactwo to są pieniądze, no. Nominalnie nam przyrósł.
Bogactwo są pieniądze.
niewiele, tak.
Pieniądze to są. Proszę pana, a bogactwo to nie po polsku jest?
No i...
Myśli pan? Nie.
Nie no, nie można w kółko powtarzać tego samego słowa, po drugie, ludziom się kojarzy bogactwo
Aha. Kojarzy się z
Z
z
bogactwem.
Cadillaciem,
bogactwem, a nie z...
Z Ryszardem Petru się może kojarzyć.
z futrem.
Proszę pana, z każdym <laughs> z kim innym, ale...
Majątek wzrósł.
Majątek wzrostu.
Rzeczowy i finansowy.
Widzi pan...
Czyli mamy więcej chleba i pieniędzy.
Nie, wzrosła wartość akcji, należności,
Pieniędzy, panie.
Dobrze, panowie, jakie wasze są odczucia?
obligacji, depozytów.
Czy jesteśmy bogaci, czy biedniejsi? Czy wiedza wasza w tym zakresie?
Ja myślę tak, że moje odczucie absolutnie nie koresponduje z tym, co czytam w mediach polskich, zaznaczam, bo media zagraniczne Polskę chwalą i pokazują jako przykład wielkiego sukcesu gospodarczego w trudnych bardzo czasach.
Mhm.
Jak się popatrzy na media polskie, no to wydaje mi się, są też tacy panowie profesorowie, specjaliści od wieszczenia tutaj Armagedonu, prawda?
Kto na przykład?
No pan profesor Rybiński na przykład.
A, Krzysiu Rybiński, no tak, to proszę państwa,
Gdyby się w 10% sprawdziły jego przepowiednie, to już byśmy dzisiaj byli poniżej poziomu greckiego, prawda?
nawet w 5%.
Więc jak to wszystko czytam, to widzę, że to w ogóle nie koresponduje z rzeczywistością, więc w tym sensie powiedziałbym, że czuję się bogatszym i natomiast ten mój entuzjazm trochę stonowany. Jeśli popatrzę na perspektywy na przyszły rok, no które
Wieszczy kryzys.
nie są złe, no ale pewnie pogorszenie koniunktury nastąpi jednak, przynajmniej w pierwszym półroczu i do tego na to musimy być przygotowani. Natomiast na koniec roku pewnie jak się spotkamy tutaj, jeśli Pan Bóg pozwoli dożyć za rok, to pewnie powiemy, że daliśmy sobie radę z rokiem 2013 i wchodzimy w 2014 z dużą dawką optymizmu.
Ja bym chciał w takim wymiarze może bardziej społecznym, ponieważ zastanawiałem się właśnie nad tym podsumowaniem trochę roku 2012.
Sebastian Mikosz.
Ja jednak wrócę do tej fety piłkarskiej, jaką zorganizowaliśmy. Uważam, że to był taki moment, kiedy zaczęliśmy trochę inaczej patrzeć sami na siebie i na kraj, w którym żyjemy. Miało być fatalnie, miało być źle, wieszczyliśmy strasznie złe rzeczy. Wyszło bardzo fajnie. Bardzo często we Francji, do której mam przyjemność często jeździć, o tym mówi, mówiąc, że Polska zrobiła naprawdę prawdziwe święto. I to nie chodziło wcale tylko o futbol. Ja patrzę na to przez ten wymiar taki...
Ale pan we Francji gdzie o tym mówi? W telewizjach wywiadów pan udzielał?
Nie, tam niestety nie jestem zapraszany, ale bardzo
O, to fatalnie. To
Nie wiedzą,
chętnie, ale
fatalnie.
co tracą.
nie wiedzą co <laughs> Nie, fatalité jest, ale nie, naprawdę.
Fatalité.
Uważam, że to jest coś, co powinniśmy docenić, że nam to wyszło. Ja mówię to jako podsumowanie roku, poza tym, że jesteśmy bogaci, to jesteśmy bogaci o te doznania i trochę wiary w siebie.
Jasne. Kto jeszcze w tej sprawie?
Pan profesor.
Pan profesor.
No ja myślę, że nie chodzi o to, czy jesteśmy tylko bogatsi, czy tylko
Panie profesorze, prawdę proszę powiedzieć.
Lepsi jesteśmy.
biedniejsi. Nie. Chcę powiedzieć, że świat rozwiązał wiele problemów w roku 2012. I myślę, że pesymizm, jakim wchodziliśmy w rok 2012 w związku z Unią Europejską, z tymi nierównowagami makroekonomicznymi, okazuje się, że krok po kroku nadgryzamy ten kryzys i właściwie wiele problemów zostało w jakiejś mierze rozwiązanych. Dzisiaj Grecja nie jest ciągle na pierwszych stronach gazet. Dzisiaj już tak wiele nie mówi się o Hiszpanii czy o Włoszech. Stany Zjednoczone, o Włoszech coraz, ale w innym kontekście, w
O Włoszech coraz więcej niestety.
No bo Berlusconi może na
kontekście wyborów, tak.
No
przykład powinien
No ale w
tak, no ale to...
zostać.
kontekście wyborów nie mówimy, że grozi jakieś załamanie. I wydaje mi się, że to jest pozytywne, że świat rozwiązuje krok po kroku problemy.
Panie profesorze, a jak przyszły rok w Polsce? Czy sądzi pan, że te prognozy, powszechne bardzo prognozy,
Ja już kiedyś powiedziałem, że pod koniec roku jednak nastąpi już przegięcie trendu i raczej, oczywiście pierwsza połowa roku niestety patrzę na to z pewną ostrożnością, natomiast uważam, że w drugiej połowie roku gospodarka zacznie wyraźniej rosnąć.
tak? Czyli to przegięcie trendu teraz następuje, tak?
Nie, przegięcie trendu nastąpi w połowie roku, ale
W połowie roku gdzieś.
A w połowie roku przegięcie trendu.
tutaj jestem wróżbitą, przecież sam mówię tutaj często, że nikt z nas nie wie, jaka jest przyszłość, tak? To jest tylko wróżenie, no i taką wróżbę na podstawie doświadczeń przeszłych kryzysów.
Takie porzekadło jest. Jeśli chcesz rozśmieszyć Pana Boga, opowiedz mu o swoich planach.